W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj. Witaj w piątkowe popołudnie, w sercu tygodnia, w sercu bólu i w sercu miłości. Witaj w godzinie miłosierdzia. To jest ten moment, kiedy świat na chwilę wstrzymuje oddech. Niezależnie od tego, co robiłeś przed chwilą, niezależnie od tego, gdzie biegniesz, zatrzymaj się. Wyobraź sobie, że wskazówki zegara dziejów zatrzymują się na godzinie trzeciej. Słońce gaśnie nad Jerozolimą. Ziemia drży. Zasłona przybytku rozdziera się na dwoje. A na wzgórzu, które przypomina kształtem czaszkę, dokonało się właśnie największe wyznanie miłości w historii wszechświata. Bóg umarł za ciebie. Nie za ludzkość. Nie za tłum. Umarł za ciebie. Imiennie. Osobiście. Gdybyś był jedynym człowiekiem na ziemi, on i tak by to zrobił. Jeśli włączyłeś to nagranie, to prawdopodobnie twoje serce jest dzisiaj ciężkie. Może czujesz się tak, jakbyś sam niósł krzyż, który jest ponad twoje siły. Może czujesz, że upadasz pod ciężarem problemów, chorób, samotności czy niezrozumienia. Może czujesz się przybity gwoźdźmi bezsilności do sytuacji, której nie możesz zmienić. To jest dobre miejsce. To jest twoja Kalwaria. Ale pamiętaj, na Kalwarii nikt nie jest sam, jeśli zaprosi tam Jezusa. Dzisiaj, w tę świętą godzinę, nie będziemy uciekać od bólu. Nie będziemy udawać, że jest dobrze, kiedy nie jest. Wejdziemy w ten ból, aby go uświęcić, aby go przemienić, aby w ranach Jezusa znaleźć lekarstwo na twoje rany. Naszą przewodniczką będzie ta, która o męce pańskiej wiedziała więcej niż teologowie. Ta, która widziała Jezusa umęczonego i słyszała bicie Jego konającego serca. Święta siostra Faustyna Kowalska, apostołka miłosierdzia. Siostro Faustyno, przyjdź do nas. Usiądź przy nas na tej drodze krzyżowej naszego życia. Ty wiesz, co to znaczy cierpieć w milczeniu. Ty wiesz, co to znaczy być osądzanym przez najbliższych. Ty wiesz, co to znaczy choroba, która trawi ciało. Naucz nas patrzeć na cierpiącego Boga tak, jak Ty patrzyłaś, z miłością, a nie z przerażeniem. Zacznijmy od wejścia w ciszę. Twój umysł jest pełen hałasu, pełen słów, które usłyszałeś w tym tygodniu. Słów, które cię zraniły. Słów, które cię zmartwiły. Pełen obrazów z wiadomości, które budzą lęk. Musimy to wyciszyć. Skup się na oddechu. Oddech to życie, które Bóg w ciebie tchnął. Zrób głęboki wdech nosem. Wyobraź sobie, że wdychasz ciszę Wielkiego Piątku. Zatrzymaj powietrze na pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, Pięć. I powolny, bardzo długi wydech ustami. Wydychaj cały chaos świata. Wydychaj pośpiech. Wydychaj pretensje. Jeszcze raz. Wdech, pokój. Wydech, walka. Trzeci raz. Wdech, obecność. Wydech, samotność. Przejdziemy teraz duchową drogę krzyżową, ale nie taką, jaką znasz z kościoła. To będzie droga krzyżowa Twojego życia. Odnajdziesz siebie w każdej stacji. Stacja pierwsza. Ogrójec. Lęk i samotność. Jezus klęczy w ogrodzie oliwnym. Jest noc. Wszyscy śpią. Nawet przyjaciele go zawiedli. Boi się. Poci się krwią. Widzi wszystko, co ma się stać. Ból, zdradę, śmierć. Czy znasz to uczucie? Czy znasz te noce, kiedy nie możesz spać z lęku? Kiedy przewracasz się z boku na bok, a w głowie wyświetlają się najczarniejsze scenariusze. Lęk o pieniądze. Lęk o dzieci. Lęk o wyniki badań. Lęk przed wojną. Czujesz się wtedy potwornie samotny. Myślisz, nikt mnie nie rozumie. Nikt nie wie, co ja czuję. Jezus wie. On tam był. W tej ciemnej nocy twojego lęku, On klęczy obok ciebie. On poci się krwią razem z tobą. Nie mówi, przesadzasz. Mówi, jestem tu z tobą, przejdziemy przez to. Jezu, oddaję Ci moją bezsenność. Oddaję Ci moje ataki paniki. Oddaję Ci mój strach przed przyszłością. Zanurzam mój lęk w Twoim krwawym pocie. Uświęć mój lęk. Niech stanie się modlitwą. Stacja druga. Zdrada i pocałunek Judasza. To boli najbardziej. Cios od przyjaciela. Jezus zostaje sprzedany za trzydzieści srebrników. Przez kogoś, z kim jadł, z kim rozmawiał, kogo kochał. Zostaje wydany pocałunkiem, gestem miłości, który stał się gestem śmierci. Może ty też nosisz w sercu taką ranę. Rana zdrady małżeńskiej. Rana po przyjacielu, który wbił nóż w plecy, gdy tylko pojawiły się kłopoty. Rana po wspólniku, który oszukał. Rana po dziecku, które odwróciło się od rodziców. To piecze. To pali żywym ogniem. Czujesz się głupi, że zaufałeś. Czujesz się wykorzystany. Jezu, spójrz na moją zdradzoną ufność. Ty nie rzuciłeś w Judasza gromem. Ty powiedziałeś, przyjacielu, po coś przyszedł.
Daj mi siłę, bym nie zgorzkniał, bym nie zamknął serca na wszystkich ludzi tylko dlatego, że jeden mnie skrzywdził. Ulecz moją pamięć zdrady. Spraw, bym przestał rozpamiętywać ten moment. Zanurzam moją krzywdę w Twoim zranionym sercu. Stacja trzecia. Sąd i niesprawiedliwe oskarżenia. Jezus stoi przed Piłatem, przed arcykapłanami. Mówią o nim kłamstwa. Przekręcają jego słowa. Szydzą z jego dobroci. A on milczy. Ile razy ty byłeś niesprawiedliwie oceniony? Ile razy ktoś plotkował na twój temat, niszcząc twoje dobre imię? Ile razy w pracy przypisano ci błędy, których nie popełniłeś? Ile razy rodzina osądziła cię powierzchownie? W środku wszystko w nas krzyczy, to nieprawda. Broń się. Atakuj. A Jezus uczy nas milczenia. Milczenia, które nie jest słabością, ale godnością. On zna prawdę. I ty znasz prawdę. To wystarczy. Jezu, oddaję Ci mój język, który chce walczyć. Oddaję Ci moją potrzebę udowadniania wszystkim mojej niewinności. Ty bądź moim adwokatem. Zabierz ten ból niesprawiedliwości. Wiem, że ostateczny sąd należy do Ciebie, a nie do ludzi. Ludzkie opinie są jak wiatr, dziś wieją w jedną stronę, jutro w drugą. Twoja opinia jest wieczna. Jesteś moim umiłowanym dzieckiem. Stacja czwarta. Biczowanie i ciernienie. Ból fizyczny. To jest moment kaźni ciała. Jezus przywiązany do słupa. Razy spadają jeden po drugim. Ciało pęka. Krew płynie. Potem korona z cierni wbita na głowę. Ból, który rozsądza czaszkę. Może ty teraz cierpisz fizycznie. Może zmagasz się z przewlekłą chorobą, która dzień po dniu odbiera ci siły. Może ból kręgosłupa nie pozwala ci wstać. Może migrena rozsądza głowę, jak korona cierniowa. Może walczysz z nowotworem i czujesz, jak twoje ciało jest niszczone przez leczenie. Czujesz się upokorzony swoją słabością. Jezu, spójrz na moje ciało. To ciało, które stworzyłeś, teraz cierpi. Łączę mój ból z Twoim biczowaniem. Niech każda moja bezsenna godzina z bólu połączy się z Twoją męką przy słupie. Niech moje cierpienie nie idzie na marne. Niech stanie się walutą, którą wykupię kogoś z piekła. Ofiaruję mój ból głowy za grzechy pychy tego świata. Ofiaruję mój ból ciała za grzechy nieczystości. Jezu, w Twoich ranach jest moje zdrowie. Jeśli taka jest Twoja wola, uzdrów mnie. A jeśli mam jeszcze nieść ten krzyż, daj mi siłę, bym nie bluźnił i nie narzekał. Stacja piąta. Dźwiganie krzyża. Ciężar codzienności. Jezus bierze belkę na ramiona. Jest ciężka. Jest szorstka.
Droga jest daleka, w górę, w upale. To jest obraz naszej codzienności. Twoim krzyżem nie musi być wielka tragedia. Twoim krzyżem może być rutyna. Wstawanie rano, kiedy się nie chce. Praca, która nie daje satysfakcji. Opieka nad chorym rodzicem lub trudnym dzieckiem. Kłopoty finansowe, które ciągną się miesiącami. Ten krzyż wrzyna się w ramię. Powoli, ale skutecznie. Masz ochotę go rzucić. Powiedzieć, mam dość. Niech ktoś inny to niesie. Jezu, Ty upadałeś, ale wstawałeś. Daj mi siłę do wstawania. Daj mi siłę do wierności w małych rzeczach. Pomóż mi donieść ten krzyż do końca dnia. Nie do końca życia, tylko do końca tego jednego dnia. Wystarczy dzień złego. Jutro dasz nowe siły. Stacja szósta. Spotkania na drodze. Szymon i Weronika. Jezus spotyka ludzi. Niektórzy są obojętni, niektórzy wrogo nastawieni. Ale są tacy, którzy pomagają. Szymon z Cyrenii, przymuszony, niechętny, ale jednak pomógł nieść ciężar. Weronika, odważna kobieta, która przedarła się przez tłum, by otrzeć twarz. Może czujesz się samotny w swoim dźwiganiu. Ale rozejrzyj się. Może Bóg stawia na twojej drodze Szymona. Może to ten sąsiad, który pomógł w drobiazgu. Może to lekarz. Może to ktoś, kto się za ciebie modli. A może ty masz być Weroniką dla kogoś innego. Często najlepszym sposobem na własny ból jest pomoc komuś innemu. Kiedy ocierasz czyjąś twarz z potu i krwi, twoja własna twarz jaśnieje. Jezu, dziękuję za wszystkich Szymonów i Weroniki w moim życiu. I przepraszam, że czasem odtrącam pomoc przez moją dumę. Naucz mnie przyjmować pomoc. Naucz mnie być wdzięcznym. Stacja siódma. Ukrzyżowanie i śmierć. Ciemność i ufność. To jest szczyt. Jezus wisi na gwoździach. Nie może się ruszyć. Jest całkowicie bezradny. Mógłby zejść z krzyża, zniszczyć wrogów jednym spojrzeniem. Ale zostaje. Wytrzymuje do końca. Krzyczy, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Doświadcza najgłębszej ciemności ducha, poczucia, że Ojciec zniknął. To jest stan wielu z nas. Stan depresji duchowej. Stan, w którym modlitwa nie smakuje. Stan, w którym niebo wydaje się być z betonu. Wołasz, a słyszysz tylko echo. Myślisz, Bóg mnie zostawił. Bóg mnie nie kocha.
To nieprawda. On był wtedy najbliżej Jezusa. I jest najbliżej ciebie, gdy cierpisz. Siostro Faustyno, ty pisałaś, kiedy mi się zdaje, że mnie opuściłeś, to wiem, że jesteś najbliżej. To jest paradoks wiary. Jezu, w Twoje ręce powierzam ducha mego. W Twoje ręce powierzam moją ciemność. Ufam, mimo że nie widzę. Ufam, mimo że nie czuję. Wierzę, że za tą ciemnością jest światło. Stacja ósma. Otwarty bok. Źródło miłosierdzia. Żołnierz podchodzi i przebija bok włócznią. Serce pęka. Wypływa krew i woda. To jest moment narodzin Kościoła. To jest moment narodzin Twojej nadziei. Z tego serca płynie rzeka, która obmywa każdy grzech. Wyobraź sobie teraz, że stoisz pod krzyżem. Ta woda i krew spadają na ciebie. To jest prysznic duszy. Zmywa z ciebie brud grzechów, których się wstydzisz. Zmywa poczucie winy, które wmawiasz sobie latami. Zmywa słowa jesteś beznadziejny. Jesteś czysty. Jesteś odkupiony. Jesteś wolny. Nie ma takiego grzechu, który byłby większy niż to miłosierdzie. Nawet gdyby twoje grzechy były czarne jak noc, w tym strumieniu staną się białe jak śnieg. Siostro Faustyno, ty widziałaś te promienie wychodzące z serca Jezusa. Blady, woda, usprawiedliwienie dusz. Czerwony, krew, życie dusz. Powiedziałaś, szczęśliwy, kto w ich cieniu żyć będzie. Chcę żyć w cieniu tych promieni. Chcę się tam schować przed sprawiedliwością, przed oskarżeniami szatana, przed własnym surowym osądem. W cieniu miłosierdzia jestem bezpieczny. Zróbmy teraz akt całkowitego zawierzenia. Będę wymieniał obszary Twojego życia. Przy każdym powiedz w sercu: Jezu, ufam Tobie. Gdy nie wiem, co przyniesie jutro, Jezu, ufam Tobie. Gdy brakuje mi pieniędzy na życie, Jezu, ufam Tobie. Gdy choroba atakuje moje ciało, Jezu, ufam Tobie. Gdy ludzie mnie ranią i odrzucają, Jezu, ufam Tobie. Gdy czuję się samotny i niekochany, Jezu, ufam Tobie. Gdy widzę moje grzechy i słabości, Jezu, ufam Tobie. Gdy boję się śmierci i sądu, Jezu, ufam Tobie. Gdy wszystko idzie nie po mojej myśli, Jezu, ufam Tobie. Wbrew nadziei, Jezu, ufam Tobie. Wbrew logice, Jezu, ufam Tobie. Wbrew uczuciom, Jezu, ufam Tobie. Teraz przejdziemy do medytacji nad przebaczeniem. Pod krzyżem Jezus powiedział: Ojcze, przebacz im.
To jest najtrudniejsza lekcja piątku. Przebaczenie. Pomyśl o kimś, kto cię skrzywdził. Ktoś, kogo twarz, gdy się pojawia w pamięci, wywołuje skurcz żołądka. Może to ojciec, matka, były mąż, szef, sąsiad. Trzymanie urazy jest jak picie trucizny i oczekiwanie, że ten drugi umrze. Ta trucizna zabija ciebie. Wyrzuć ją dzisiaj pod krzyż. Powiedz: Jezu, nie mam siły przebaczyć. Moje emocje krzyczą z bólu, ale moją wolą chcę to zrobić. Dla Ciebie. Wybaczam, wymień imię. Rezygnuję z zemsty. Rezygnuję z życzenia mu zła. Oddaję go Tobie. Ty się nim zajmij. Uwolnij mnie od tego łańcucha nienawiści. Chcę być wolny. Chcę oddychać pełną piersią. Poczuj, jak coś pęka. Pękają kajdany goryczy. Jesteś wolny. A teraz najtrudniejsze przebaczenie. Przebaczenie samemu sobie. Często jesteśmy dla siebie surowsi niż Bóg. Biczujemy się za błędy z przeszłości. Nienawidzimy się za to, jak wyglądamy, jak żyjemy, co zrobiliśmy. To nie jest pokora. To jest pycha. Bo to oznacza, że nie przyjmujesz wyroku Boga, który brzmi: jesteś uniewinniony. Stań przed Jezusem. Spójrz w Jego oczy pełne łez i krwi. On mówi: dziecko, ja cię nie potępiam. Nie potępiaj i ty siebie. Przytul sam siebie. Bądź dla siebie dobry. Bądź dla siebie miłosierny. Zasługujesz na miłość nie dlatego, że jesteś idealny, ale dlatego, że jesteś Jego. Siostro Faustyno, módl się za nami o dar łagodności. O to, byśmy w naszych domach nie byli katami dla siebie nawzajem. Byśmy nie krzyżowali się słowami. Byśmy nie wbijali szpilek ironii. By nasz dom był ogródkiem zmartwychwstania, a nie Golgotą wiecznych pretensji. Zbliżamy się do końca tej drogi. Jezus został zdjęty z krzyża, złożony w grobie. Zapadła cisza Wielkiej Soboty. To jest cisza oczekiwania. Twoje problemy może nie zniknęły magicznie w ciągu tej godziny. Krzyż nadal stoi. Ale coś się zmieniło. Ty się zmieniłeś. Już wiesz, że ten krzyż nie jest końcem. Jest bramą. Wiesz, że nie niesiesz go sam. Wiesz, że twoje cierpienie ma sens i wartość w oczach Boga. Zostawiasz tu, w tej modlitwie, swój lęk i swoją beznadzieję.
Zabierasz ze sobą pokój. Pokój, którego świat dać nie może. Pokój, który płynie z pewności. Bóg mnie kocha i ma nad wszystkim kontrolę. Boże Ojcze, dziękuję Ci za ten czas łaski. Dziękuję za każdą osobę, która przeszła tę drogę krzyżową swojego życia. Wylej na nich teraz rzekę Twojego błogosławieństwa. Ulecz ich ciała. Ulecz ich psychikę. Ulecz ich ducha. Niech wrócą do swoich domów inni, jaśniejsi, silniejsi, pełni miłosierdzia. Błogosławię wasze rany, niech staną się źródłem życia. Błogosławię wasze łzy, niech Bóg je otrze. Błogosławię wasze serca, niech staną się podobne do serca Jezusowego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta sióstro Faustyno, módl się za nami. Jezu miłosierny, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Idź w pokoju. Jesteś uratowany.